Spółka zamknęła pierwsze półrocze 2015 bardzo dobrym, ponad 2-milionowym zyskiem netto, przy obrotach przekraczających 24 miliony złotych. Relatywnie niecałe 3 miliony wyniosła EBITDA. I teraz jeśli zestawimy to z wynikami roku 2014, widzimy kapitalny wzrost na każdym poziomie, w szczególności zysku netto, bo jest to zysk ponad około dziesięciokrotnie wyższy od tego, co osiągnęliśmy w roku 2014. Oczywiście jest to efekt restrukturyzacji, którą przeprowadziliśmy rok wcześniej i te efekty właśnie teraz widać. Czy jesteśmy zadowoleni z tego wyniku? Oczywiście tak, dlatego że prognozy, które opublikowaliśmy w marcu, te pierwsze nieskorygowane, mówiły o tym, że 2,5 miliona zarobimy w ciągu całego roku. Mamy 2 miliony 100 za pierwsze półrocze. Oczywiście skorygowana prognoza, która poprawia te wyniki na koniec przyszłego roku, daje nam kolejne wyzwania. To znaczy chcemy osiągnąć 4 miliony złotych na koniec roku, ale ja nie widzę żadnych zagrożeń w tej chwili, już jesteśmy po 3 kwartałach niemalże, widzę przychody, niczego się nie obawiam, wiem, że te wyniki zostaną osiągnięte.